Dzień dobry. Jak to w tym życiu bywa? W ostatnich dniach umawiałam się z Agnieszką Kaczorowską-Pelą na wywiad na jej koncie instagramowym, gdzie robi bardzo dobrą robotę i wiem, że wiele młodych kobiet dzięki niej funkcjonuje lepiej. Zresztą niektóre z nich również trafiają do mnie. I za kilkanaście godzin, bo za chwilę lecę do Polski, za kilkanaście godzin będę z nią tak naprawdę rozmawiać i w oczekiwaniu na to wyjście ostateczne dzisiaj z domu, żeby lecieć na lotnisko, trafiłam na wywiad żurnalisty z Agnieszką. No, nie ma w życiu przypadków, prawda? Teraz już jestem taka trochę spokojniejsza, ale muszę powiedzieć, że bardzo mnie ten wywiad wzruszył. Przede wszystkim dlatego, że kiedy zobaczyłam tę mądrą, piękną kobietę, która z taką spokojną, ale jednakże pewnością siebie odpowiada na różne pytania, nie boi się żadnych wyzwań w kwestii tych pytań, ale jednocześnie mówi to, co ona chce mówić, tak? Nie daje się wciągnąć w żadne rozmowy, których ona sama by nie chciała. Przypomniało mi to Agnieszkę sprzed lat, Agnieszkę, którą poznałam, która wtedy, myślę, nie była taka pewna siebie. Była niezwykle dobrą, otwartą, szlachetną, o szlachetnym sercu kobietą, no i śliczną oczywiście. I była również jednocześnie bardzo skromna. Myślę, że dalej jest skromna, chociaż czasami nie jest ludziom łatwo dostrzec tego typu rzeczy, bo kiedy widzi się kogoś, kto jest pewnego rodzaju reflektorach, w pewnego rodzaju światłach, kto jest, powiedzmy sobie, oglądany, słuchany, kim interesują się inni ludzie. Nie jest to łatwo zobaczyć, ale Agnieszka jest skromna. Przy czym skromność, proszę pamiętać, to jest nie wywyższanie się ponad innych. To nie jest udawanie, że się nie ma tego czy tamtego, że się nie jest ładnym, czy że się nie tańczy dobrze, czy że się nie robi różnych innych rzeczy dobrze, mniej lub lepiej. To jest po prostu nie wywyższanie się ponad innymi. To jest taka pewnego rodzaju też pokora, to jest taka normalność. I Agnieszka była nieprawdopodobnie normalna. Nasze spotkanie wyglądało w ten sposób, że kiedy ją zobaczyłam, kiedy do mnie przyszła, to pierwsze słowa, jakie powiedziałam, to wie pani co, pani jest niesamowicie podobna do tej Bożenki z Klanu. <laughs> I wtedy Agnieszka z takim przemiłym uśmiechem powiedziała, no bo to jestem ja. No właśnie. I to mi przypomniało tamtą Agnieszkę i tak się cieszę, że dzięki swojej otwartości, dzięki swoim różnego rodzaju działaniom, różnego rodzaju aktywnościom, a przede wszystkim dzięki temu, że słuchała swojego serca zawsze, że zawsze słuchała tego, co jej grało w duszy i nie zadowalała się czymś innym, tylko szła po swoje marzenia, szła tam, gdzie pragnęła być, że udało jej się do tego miejsca dotrzeć. Ogromnie się cieszę. Ogromnie się cieszę, że znalazła miłość. I tutaj właśnie parę takich rzeczy, które chciałabym powiedzieć a propos tego wywiadu. No, Agnieszka nie jest w żaden sposób osobą, na której koncie są jakieś skandale, która jest niezwykle ciekawa właśnie z takiego, no co tutaj dużo mówić, trochę niezdrowego sposobu patrzenia na rzeczywistość. I nawet zastanawiałam się tak w pierwszej części tego wywiadu, kiedy zaczęli rozmawiać, czy wszyscy ludzie wytrzymają po prostu tę rozmowę. Czy osoby, dla których brak jakiegoś skandalu, brak jakichś takich dziwnych rzeczy i w ogóle jakichś wielkich takich tajemnic i tak dalej, jakby nie zachęca do oglądania programu, czy ludzie wytrzymają. Nie wiem. Myślę, że sporo osób, które na przykład nie mogą znieść tego, że ktoś naprawdę jest szczęśliwy, nie dlatego, że zazdroszczą, nie dlatego, że to budzi w nich niechęć, ale po prostu dlatego, że nie wierzą, że to jest prawda. Wiele osób, patrząc na szczęśliwą Agnieszkę, szczęśliwą matkę, szczęśliwą żonę, szczęśliwą kobietę, która, jak sama zresztą mówi, przyzwyczajona jest do tego, że zazwyczaj jak się do czegoś przygotuje, to jej to wychodzi, to jej się to udaje, czyli osiąga jakiś sukces. Jeżeli patrzą na taką istotę, to mówią, to jest nieprawda, to jest gra, to jest udawanie. Ja wprawdzie nie znam życia rodzinnego Agnieszki, nie wiem, jak to wygląda, ale znam na tyle Agnieszkę. Myślę, że akurat należy do tych osób, które mogą powiedzieć, że znają ją trochę lepiej niż widzowie gdzieś na Instagramie czy oglądający serial z jej udziałem, czy widzący ją na deskach teatru albo na deskach jakiegoś parkietu do tańca. I ja po prostu wiem, że Agnieszka jest prawdą, że Agnieszka jest szczera.
I wiem też, widzę, jak się zachowuje, widzę, jak promienieje, widzę, jak wyglądają te rzeczy. Nie wszystko da się zagrać. No a wzrok psychologa pewne rzeczy może nawet łatwiej wyłapuje. Zatem ja oczywiście wierzę w to jej szczęście i wierzę w to wszystko, że to tak wygląda. No wierzę tym bardziej, że sama od wielu lat żyję w codziennym szczęściu i wiem, że radość, szczęście i zadowolenie z tego, co się robi i sukcesy osiągane w tym, co się robi, no, mogą być normą, mogą być rzeczywistością. Można być szczęśliwym człowiekiem. Agnieszka podpowiada tam trochę nawet, jak to się robi, w jaki sposób można do tego podejść, więc jeśli ktoś jest ciekawy i jeśli chce się skoncentrować na tym właśnie tak trochę pod tym kątem, to też na pewno znajdzie w tym jakieś ciekawe rzeczy. Chcę powiedzieć o jeszcze jednej sprawie. Mianowicie o tym, że Agnieszka mówiła w tej rozmowie z żurnalistą o jakiejś sytuacji niedobrej dla niej, gdzie stała się jakby takim celem różnego rodzaju ataków różnych osób. Kiedy to powiedziała o tym, że jest taka jakby moda na brzydotę. Ja nie znam dokładnie tej sytuacji, więc nie będę się wypowiadać na temat tej sytuacji. Nie ma mnie na Instagramie, aczkolwiek mocno się zastanawiam nad tym, czy by jednak nie zacząć tam istnieć. I ponoć właśnie wtedy spotkało ją dużo przykrych słów, dużo przykrych reakcji. No cóż, ja też uważam, że zupełnie niepotrzebnie jest pewna, może nie moda na tę brzydotę, ale zupełnie niepotrzebnie pokazuje się rzeczy, których pokazywać nie warto. Zupełnie niepotrzebnie zaśmieca się ten świat, który mógłby być jeszcze, jeszcze piękniejszy różnymi niepotrzebnymi aktami, różnymi niepotrzebnymi rzeczami. Również my sami nie zawsze pokazujemy siebie z tej swojej najładniejszej strony. A przecież dlaczego nie? Jeżeli to nie kosztuje nas jakichś nadzwyczajnych wyzwań i jeżeli to nie powoduje, że coś musimy robić wielkiego, to dlaczego nie pokazywać się z najlepszej strony? Dlaczego nie ubrać się tak, żebyśmy się sobie podobali? Dlaczego nie zadbać o to, żeby ktoś patrząc na nas, odczuwał raczej sympatyczne uczucia niż wprost przeciwnie. I to nie potrzeba do tego wielkich pieniędzy i nie trzeba być piękną kobietą, bo ponoć to, że właśnie tak łatwo mówić jest takiej kobiecie, Tu każdy może zadbać o to i w każdym wieku i z każdą kwotą o to, żeby wokół niego było jak najwięcej piękna i on sam również, żeby w jakiś sposób to piękno przekazywał. Przy czym ja nie wiem, o czym mówiła Agnieszka, ale piękno to nie jest tylko buzia, to nie jest tylko strój. Piękno jest w oczach, piękno jest w duszy, piękno jest w uśmiechu, piękno jest w słowach, miłość jest piękna, mnóstwo różnych rzeczy jest piękne. I tutaj bardzo bliskie jest mi to, dlatego że Gregg Braden, który gdzieś w jakimś miejscu nawet, w którymś ze swoich wykładów mówił o takiej modlitwie plemienia Nawahów, gdzie to jest bardzo długa modlitwa, ale jakby jej takie trzy główne zdania to piękno, w którym żyję, czyli piękno, w którym żyję, czyli to piękno, które widzę, które mnie otacza, ale również piękno, według którego żyję, czyli jakby żyję w zgodzie z tymi kanonami piękna, czyli nie tylko widzę to i dostrzegam to, co mnie otacza, ale również tworzę wokół siebie to piękno. I piękno, na którym opieram swoje życie. Czyli można powiedzieć trochę tak jak Agnieszka. Moda na brzydota, a może niech będzie moda na piękno. Może warto jest iść w tym kierunku, może warto jest szukać właśnie takiej drogi. Zatem żałuję, że nie słyszałam o tym wcześniej, bo prawdopodobnie dołączyłabym do tych głosów ponoć nielicznych, które jakby były w jakiejś spójności z tym, o czym mówiła Agnieszka. I jeszcze ostatnią rzecz chcę powiedzieć na koniec. Mianowicie Agnieszka powiedziała, że ona jest młoda i te kobiety, głównie kobiety, które są jej odbiorczyniami, followersami, czy jakkolwiek nazwiemy to, co się dzieje na Instagramie, to są przeważnie młode kobiety. No, ja, autorka książki Powrót do siebie prawdziwej, młoda, ale bez przesady, powiedziałabym, że nawet może przesadnie młode albo bardzo młode są to kobiety. Agnieszka mówi, że ona wiekiem to też jest taka, ale że jeśli chodzi o jej sposób myślenia, jej poglądy, jej wartości, to one są takie jakby trochę z tego starszego pokolenia. No ja myślę, że to nie chodzi o pokolenie. Ja myślę, że to chodzi po prostu o to, że Agnieszka ma wyższy poziom świadomości niż często mają takie bardzo młode osoby. No, ta świadomość trochę wymaga wkładu, trochę wymaga zajęcia się tym. Oczywiście również bardzo młode osoby mogą mieć wysoki poziom świadomości, ale to albo wtedy, kiedy od urodzenia po prostu sprzyjają im wszyscy w tym kierunku, żeby właściwie pojęli życie, no albo z jakiegoś innego powodu. Najczęściej jest tak, że jednak ten wyższy poziom świadomości łączy się z nieco starszym wiekiem. Nie zaraz takim jak mój, ale właśnie powiedzmy sobie z już takim na pewno wyższym i starszym niż to, ile lat ma Agnieszka. No ale tak się złożyło właśnie, że ta jej świadomość jest już świadomością z takiego wyższego poziomu. Zatem bardzo proszę, posłuchajcie rozmowy z Agnieszką Kaczorowską. Posłuchajcie do końca i naprawdę spróbujcie znaleźć tam jakieś takie elementy, takie rzeczy, które robiła Agnieszka, które dalej robi, które gdzieś z wami rezonują. No i z całą pewnością to wszystko rezonuje również ze mną. No a ten kurs, o którym mówi Agnieszka, na którym była, który się nazywa Droga do, to jest kurs, mój roczny kurs, który kiedyś robiłam stacjonarnie, a potem robiłam go online. I stąd zresztą moja znajomość z Agnieszką, którą bardzo sobie cenię i z której jestem dumna. To tyle. Posłuchajcie Agnieszki.